Gaston Leroux. Upiór w operze. Czyta Alek Bromberek. Rozdział pierwszy. Czy to upiór? Wieczorem tego dnia, gdy panowie Debienne i Poligny, ustępujący dyrektorowie Opery Paryskiej, wydawali pożegnalne galowe przedstawienie, do garderoby znanej prima balleriny Sorelli wtargnęło nagle kilka baletniczek powracających właśnie ze sceny. Uczyniło się wielkie zamieszanie, gdyż jedne śmiały się na całe gardło jakby niezupełnie naturalnie, a drugie wydawały okrzyki przerażenia. Sorelli, która pragnęła na chwilę choćby pozostać sama, aby powtórzyć pożegnalną przemowę, z jaką niebawem miała wystąpić wobec dyrektorów, spojrzała z niezadowoleniem na tłum cisnący się poza nią. Zwróciła się zatem do koleżanek z zapytaniem o przyczynę niepokoju i rozgwaru. Maleńka Jamais, różowo-biały dzieciak z zadartym nosem i oczyma jak niezapominajki, odpowiedziała jej szybko drżącym głosem, dławionym przerażeniem. To upiór opery! I nagłym ruchem zamknęła drzwi na klucz. Garderoba Sorelli urządzona była ze zwykłą, banalną elegancją. Wielka lustrzana szafa, kanapa, toaleta oraz parę krzeseł i foteli tworzyły jej umeblowanie. Na ścianach wisiały pamiątkowe szkice i studia portretowe paru wybitniejszych malarzy. Jednakże dla małych baletniczek, mających wspólne ubieralnie, gdzie czas im schodził na śpiewach, zabawach z fryzjerami i garderobianymi, gdzie w oczekiwaniu na znak inspicjenta popijało się piwo, rum i lemoniadę, garderoba ta była nieomal salą pałacową. Sorelli była bardzo przesądna. Usłyszawszy, jak maleńka Jamais wspomniała o upiorze, drgnęła i rzekła: ty głuptasku. Ponieważ jednak skłonna była do wiary w upiory, a w upiora opery w szczególności, zapragnęła natychmiast dokładniejszych danych. Widziałaś go? Zapytała. Tak jak panią widzę, odrzekła jękliwie mała Jamais, która nie mogąc utrzymać się na nogach opadła na fotel. Zaś mała Giry, drobna wątła dziewczynka o kruczych włosach, ciemnej cerze i bystrych oczach, dodała: jeśli to ten, to jest bardzo brzydki. O tak, tak, przyświadczyły pozostałe tancerki. I zaczęły mówić jedna przez drugą. Upiór okazał się im w postaci mężczyzny w czarnym fraku, który wyłonił się przed nimi nagle w korytarzu, nie wiadomo skąd. Pojawienie się jego było tak niespodziewane, iż mogło się zdawać, że wyrósł spod ziemi. Odezwała się jedna z tancerek, która nie dała się tak opanować wrażeniu. Wam się na każdym kroku majaczą upiory.
W istocie jednak od szeregu miesięcy w operze mówiono wciąż o upiorze w czarnym fraku, który jak cień włóczył się po całym budynku, nie odzywając się do nikogo, którego nikt nie śmiał zaczepić i który spostrzeżony natychmiast znikał nie wiadomo gdzie i jak. Posuwał się bez szmeru, jak przystoi prawdziwemu upiorowi. Zaczęto się nawet śmiać i drwić z tej mary, ubranej jak światowiec lub karawaniarz, lecz niebawem legenda o upiorze rozrosła się niesłychanie w całym ciele baletowym. Spotykały go rzekomo wszystkie baletnice i padały ofiarami jego czarów. I rychło najwięksi dowcipnisie i kpiarze zaczęli być nieco zaniepokojeni. Upiór, jeśli się nie ukazywał, to ujawniał swą obecność lub bliskość dziwacznymi, a czasem złowrogimi znakami, za które ogólna niemal przesądność czyniła go odpowiedzialnym. Wszelkie wypadki, błahe częstokroć figle, zguba czegokolwiek. Wszystko to było z winy upiora opery. Lecz kto go właściwie widział? W operze napotkać można tyle czarnych fraków, których właściciele nie są wcale upiorami. Lecz właściwością tego właśnie fraka było, że pod nim ukrywał się szkielet. Tak przynajmniej mówiono. No i oczywiście upiór miał trupią głowę. Czy to wszystko należało brać poważnie? Faktem jest, iż pogłoska o szkielecie zrodziła się z opisu podanego przez Józefa Biget, głównego maszynistę, który widział upiora naprawdę. Natknął się na niego, trudno powiedzieć nos w nos, albowiem upiór nosa nie posiadał, na małych schodkach prowadzących pod scenę. Ujrzał go tylko na ułamek sekundy, gdyż upiór potem znikł, lecz zachował o nim niezatarte wspomnienie. Oto jak Józef Biget opisywał upiora. Jest on niesłychanie chudy, frak jego zwisa jak na szkielecie. Oczy ma tak głęboko osadzone, że niepodobna prawie rozróżnić nieruchomych źrenic. Widać tylko jakby dwa ciemne otwory. Skóra, opięta na sterczących kościach, naciągnięta jest jak na bębnie i nie jest biała, lecz ohydnie żółta. Nos jest tak niewyraźny, że nie widać go z profilu i właśnie brak tego nosa jest rzeczą okropną do oglądania. Ponad czołem i przy uszach zwisają brudne kosmyki włosów. Józef Biget na próżno starał się doścignąć dziwne zjawisko. Zniknęło bez śladu, jakby skutkiem czarów. Maszynista ten był człowiekiem poważnym, trzeźwym, bez nadzwyczajnej wyobraźni i inteligencji. Jego słów słuchano z osłupieniem i zaciekawieniem, a natychmiast potem znalazły się osoby, które rzekomo również widziały upiora.
Rozsądniejsze osoby, do których doszły wiadomości o spotkaniu z upiorem, sądziły, że chodziło tu o jakiś figiel. Lecz rychło potem zaszedł kolejno szereg wypadków tak dziwnych i niespodziewanych, które zaniepokoiły nawet największych niedowiarków. Pewnego wieczoru dyżurny straży ogniowej, która składa się na ogół z ludzi dzielnych i nie bojących się niczego, a zwłaszcza ognia, zszedł pod scenę dla dokonania codziennego obchodu, przy czym zapuścił się nieco dalej niż zwykle. Po niejakim czasie jednak ukazał się blady, zatrwożony, drżący i bliski omdlenia. Przyczyną jego przerażenia była napotkana na zakręcie podziemnego korytarza głowa ognista pozbawiona korpusu, która posuwała się ku niemu na wysokości głowy człowieka. Wieść o tym rozniosła się szybko i w balecie zapanowało jeszcze większe zaniepokojenie. Tym bardziej, że ta głowa ognista nie odpowiadała zupełnie opisowi upiora podanemu przez Józefa Buguet. Zawyrokowano więc, iż upiór posiadał kilka głów, które zmieniał według swej woli. Baletnice zaś wyobraziły sobie, że zagraża im wielkie niebezpieczeństwo. I jeśli trwoga ogarnąć mogła nawet strażaka, to przestrach ich, ujawniający się w piskach, nagłych okrzykach i niespodziewanych omdleniach, był tym bardziej usprawiedliwiony. Aby więc, o ile można zabezpieczyć gmach, w którym działy się tak okropne rzeczy, nazajutrz po wypadku ze strażakiem, sama Sorelli w otoczeniu wszystkich baletnic złożyła na stole w loży odźwiernego podkowę, której wszyscy z wyjątkiem naturalnie przybywających do opery widzów musieli dotykać przed stąpnięciem na pierwszy stopień schodów. Nieposłuszni mogli łatwo stać się ofiarami tajemnej siły, która opanowała cały gmach od podziemi aż do strychu. Wszystko to wyjaśnia niespokojny nastrój i lęk, które owładnęły baletniczkami tego wieczoru, kiedy wraz z nimi weszliśmy do garderoby Sorelli. Zaniepokojenie tancerek wzrastało ciągle. W garderobie nastąpiło trwożne milczenie. Słychać było tylko szmer przyspieszonych oddechów. Nagle maleńka Jamais odskoczyła z nieukrywanym przerażeniem w najdalszy kąt pokoju i szepnęła: „Słuchajcie”. Wszystkim rzeczywiście zdawało się, że za drzwiami coś zaszeleściło. Nie był to jednak odgłos kroków, lecz jakby szelest jedwabiu ślizgającego się po podłodze. Potem wszystko ucichło. Sorelli starała się okazać odważniejsza od towarzyszek. Podeszła więc do drzwi i spytała głucho: „Kto tam?” Lecz nikt nie odpowiedział. Czując na sobie wszystkie oczy, które śledziły jej najdrobniejsze ruchy, wzięła na odwagę i rzekła głośniej: „Czy jest tam kto za drzwiami?”
Ależ tak, tak, na pewno tam ktoś jest, potwierdziła mała Meg Giry, trzymając Sorelli za gazową spódniczkę. Lecz niech pani nie otwiera, na Boga, niech pani nie otwiera! Ale Sorelli, uzbrojona w sztylet, z którym nie rozstawała się nigdy, przekręciła klucz i otworzyła drzwi, podczas gdy małe tancerki cofnęły się w najdalszy kąt garderoby. Sorelli wyjrzała na korytarz. Nikogo nie było. Mała latarka rzucała czerwone, niepewne światło, nie rozpraszając jednak panujących w korytarzu ciemności. Tancerka szybko zatrzasnęła drzwi i westchnęła z ulgą. Nie, rzekła, nie ma nikogo. A jednak myśmy go widziały, zapewniła ponownie mała Jamais, powracając drobnymi kroczkami na swoje miejsce obok Sorelli. On się tam gdzieś włóczy. Ja już nie pójdę się przebierać. Zejdźmy teraz, zaraz, wszystkie razem na dół, aby pożegnać dyrektorów i potem razem wrócimy. Lecz Sorelli odpowiedziała. Moje małe, trzeba się wreszcie opamiętać. Upiór? Może go jeszcze nikt dotąd nie widział. Ależ tak, tak, widziałyśmy go. Widziałyśmy go przed chwilą. Miał trupią głowę i ubrany był w czarny frak, tak jak tego wieczoru, gdy widział go Józef Biget. Gabriel również go widział, rzekła mała Jamais. Nie dalej jak wczoraj po południu, w biały dzień. Gabriel? Nauczyciel śpiewu? Ależ tak. Jak to pani nie wiedziała? I w biały dzień był we fraku? Kto, Gabriel? Ależ nie, upiór. No tak, był we fraku, zapewniła Jamais. Sam Gabriel mi to powiedział. Właściwie nawet po tym go poznał. To było tak. Gabriel znajdował się w gabinecie reżysera. Nagle drzwi się otworzyły i wszedł Pers. Wie pani, ten Pers z uroczymi oczyma. Tak, tak, odpowiedziały chórem dziewczęta, żegnając się dla odpędzenia uroku. Gabriel jest trochę przesądny, mówiła dalej Jamais. Jest jednakże zawsze uprzejmy i kiedy spotyka się z Persem, wkłada tylko nieznacznie rękę do kieszeni, aby dotknąć kluczy, które tam nosi. Ale tym razem, kiedy Pers się zjawił, Gabriel porwał się z fotela, aby dotknąć żelaznej kłódki przy szafie. Ale zaczepił przy tym o gwóźdź i rozdarł sobie połę palta. Potem, śpiesząc do wyjścia, uderzył się o drzwi i nabił sobie guza na głowie. Wreszcie, cofając się, nagle zadrasnął sobie rękę o parawan stojący koło fortepianu. Chciał się oprzeć o fortepian, lecz pokrywa spadła mu na rękę i przygniotła palce. Tego było już za wiele. Wypadł jak szalony z gabinetu, lecz tak nieszczęśliwie, że zaraz potem stoczył się ze schodów. Przechodziłam tam właśnie z mamą. Pobiegłyśmy więc mu pomóc. Był silnie potłuczony i twarz miał zakrwawioną, co nas bardzo przestraszyło. On jednakże się uśmiechnął i rzekł: dzięki Bogu, że się na tym skończyło. Zaczęłyśmy go wypytywać i on nam opowiedział, co go tak przestraszyło. Okazuje się, iż za plecami Persa ujrzał upiora. Upiora z trupią głową, takiego, jakiego opisywał Józef Biget.
Pełne przerażenia szepty dały się słyszeć po tym opowiadaniu, które Jamais kończyła zadyszana, gdyż mówiła tak szybko, jakby była ścigana przez widmo. Następnie zaległa dłuższa chwila ciszy, którą przerwała półgłosem mała Giry. Józef Biget lepiej by zamilczał o tej całej sprawie, rzekła. Dlaczego by miał milczeć? Zapytano. Tak twierdzi moja mama, odpowiedziała cichutko Meg, rozglądając się z niepokojem dookoła, jakby w obawie, że jeszcze kto inny może ją usłyszeć. A dlaczego tak sądzi twoja mama? Cicho. Mama mówi, że upiór nie lubi, aby się nim zajmowano. A dlaczego mama tak mówi? Dlatego, że ja nie wiem. To oświadczenie podnieciło jeszcze ciekawość tancerek, które skupiły się dookoła małej Giry, błagając ją o wyjaśnienia. Przysięgłam, że nic nie powiem, szepnęła Meg. Lecz one nie dały jej spokoju i tak solennie obiecały utrzymać to w tajemnicy, że Meg, którą paliło pragnienie wyjawienia sekretu, zaczęła po chwili mówić z oczyma wlepionymi nieruchomo w drzwi. Otóż widzicie, tu chodzi o tę lożę. Jaką lożę? Lożę upiora. Więc upiór ma swoją lożę? Na myśl o tym, że upiór posiada swoją lożę, tancerki ogarnęło osłupienie w połączeniu z nienaturalną wesołością. Serca biły głośno, piersi podnosiły się szybko. Ach, mój Boże, mów dalej, mów dalej! Ciszej, rzekła Meg. To jest loża numer 5, wiecie przecież, pierwsza loża po lewej stronie. Nie może być, a jednak tak jest. Mama jest właśnie bileterką przy tych lożach. Ale przysięgacie mi, że nie będziecie nikomu opowiadać? Ależ tak, mów tylko dalej. No dobrze. To właśnie loża upiora. Już od miesiąca nikogo tam nie było, z wyjątkiem upiora naturalnie, i administracja wydała polecenie, aby loży tej nigdy nie sprzedawać. I to prawda, że upiór tam przychodzi? Ależ tak. Więc jednak ktoś tam przychodzi. Nie, przychodzi tylko upiór, lecz w loży nikogo nie ma. Tancerki spojrzały po sobie. Jeśli upiór przychodził do loży, musiano by go widzieć, gdyż był w czarnym fraku i miał trupią głowę. Lecz gdy przedstawiły Meg swoje zastrzeżenia, ta im odpowiedziała. Właśnie, że upiorów nie widać. Nie widać ani czarnego fraka, ani trupiej głowy. Wszystko, co opowiadają o trupiej głowie i o głowie ognistej, to blaga. Nic z tego nie widać. Słyszy się tylko, kiedy przychodzi do loży. Mama nigdy nie widziała go, ale słyszała już nieraz. Mama wie to dobrze, gdyż zawsze mu daje programy. Tu Sorelli uznała za stosowne wtrącić. Mała Giry, ty kpisz sobie z nas. Dziewczynka zaczęła płakać.
Lepiej bym zrobiła, gdybym milczała. Ach, gdyby mama dowiedziała się o tym. Ale w każdym razie Józef Biget niepotrzebnie zajmuje się rzeczami, które go nie obchodzą. To mu przyniesie nieszczęście. Mama mówiła mi o tym jeszcze wczoraj wieczorem. W tej chwili na korytarzu dały się słyszeć pośpieszne, ciężkie kroki i wołanie głosem zadyszanym. Cesiu! Cesiu, jesteś tam? To mama, rzekła Jamais. Co się stało? Uchyliła drzwi. Okazała dama o budowie grenadiera wpadła do garderoby i rzuciła się z jękiem na fotel. Okrągłe jej, rozszerzone przerażeniem oczy połyskiwały ponuro w nabiegłej krwią twarzy. Co za nieszczęście, jęknęła. Co za nieszczęście! Co takiego? Co się stało? Józef Biget. Co się stało z Józefem Biget? Józef Biget nie żyje. W garderobie dały się słyszeć okrzyki pełne przerażenia i zdziwienia i trwożliwe prośby o wyjaśnienie. Tak, znaleziono go powieszonego w trzecim podziemiu. Ale co jest najstraszniejsze, to to, że maszyniści, którzy znaleźli ciało, utrzymują, że dookoła trupa słychać było głosy przypominające pieśni żałobne. To upiór! Mimowoli wykrzyknęła Giry, lecz w tej samej chwili opamiętała się i zakrywając piąstką usta dodała: Nie, nie, ja nic nie powiedziałam. Co znowu? Stojące koło niej przerażone towarzyszki powtarzały cicho: Tak, na pewno to upiór. Sorelli pobladła jak kreda. Nie zdołam w żaden sposób wygłosić teraz mojej przemowy, rzekła. Pani Jamais wypiła kieliszek likieru stojący przypadkowo na stole i zaopiniowała. Tak, oczywiście, upiór musiał się w to wmieszać. Faktycznie nie zdołano nigdy ustalić dokładnie, w jaki sposób umarł Józef Biget. Zarządzone śledztwo nie dało żadnych rezultatów i orzekło, że chodzi tu o zwykłe samobójstwo. W pamiętnikach dyrektora napisanych przez pana Moncharmin, który był jednym z następców panów Debienne i Poligny, sprawa ta przedstawiona jest jednak następująco. Przykry wypadek zamącił uroczyste przyjęcie wydawane przez panów Debienne i Poligny z okazji ich ustąpienia. Znajdowałem się właśnie w gabinecie dyrekcji, kiedy wszedł nagle administrator Mercier. Chwiejąc się z przerażenia opowiedział mi, iż przed chwilą w trzecim podziemiu pod sceną, pomiędzy dekoracjami z króla Zachory, znaleziono wiszącego trupa maszynisty. Wykrzyknąłem na to, chodźmy go odciąć. Kiedyśmy jednak przybyli na miejsce wypadku, na szyi powieszonego nie było już sznura.
Wypadek ten pan Moncharmin uważał za zupełnie naturalny. Człowiek wiesza się na postronku, a gdy po kilku chwilach przychodzą go odciąć, postronek ten znika. Lecz pan Moncharmin wyjaśnia to w sposób bardzo prosty. Posłuchajcie, co o tym mówi. Była to godzina lekcji baletu i koryfejki oraz baletniczki postarały się szybko o zabezpieczenie się przeciwko urokom. Oto wszystko. Czyż możliwą jest rzeczą wyobrazić sobie baletnice schodzące po drabinie i dzielące się sznurem powieszonego w tak krótkim czasie? To jest niemożliwe. Natomiast kiedy zastanowię się nad miejscem, gdzie znaleziono ciało, w trzecim podziemiu pod sceną, wydaje mi się, że ktoś mógł być zainteresowany tym, aby sznur ten zniknął po spełnieniu swojego zadania. I zobaczymy później, czy domysły moje były błędnymi. Ponura wieść rozszerzyła się szybko po całym gmachu opery, gdzie Józef Biget był bardzo lubiany. Garderoby opustoszały, a małe tancerki zgrupowały się dookoła Soreli jak wylękłe owieczki wokół pasterza i przez słabo oświetlone schody i korytarze skierowały się ku foyer, biegnąc całym pędem drobniutkich nóżek.